Jestem w ciąży, proszę, pomóżcie! Mój mąż, pomocy!
Wykryto zagrożenie. Prosimy.
Dobra, na trzy! Raz, dwa, trzy!
Prosimy nie korzystać z windy.
Młodszy brygadier Remigiusz Adamańczyk, oficer prasowy komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu. Wymyślony scenariusz y, przez Straż Pożarną i służby współdziałające nie odbiega w zasadzie od rzeczywistych zagrożeń, jakie y, istnieją w tej chwili na, w Polsce, w Europie i na świecie. Czyli będziemy ćwiczyć zagrożenie terroryzmem generalnie na obiekcie specyficznym, na, na którym może być zgromadzona bardzo duża ilość osób. Widzicie Państwo, jakie to są obrażenia. Bardzo realnie przedstawione są, pokazane są urazy takich osób. Z tym wszystkim muszą się strażacy uporać, jak również pogotowie, a służby współdziałające, policja, żandarmeria wojskowa czy Straż Graniczna prowadzi swoje czynności związane z poszukiwaniem i z, jakby z unieszkodliwieniem napastników.
Na terenie obiektu zawalisko, pod którym może znajdować się osoba uwięziona. Zostaje zadysponowana grupa poszukiwawczo-ratownicza z psem poszukującym. Jest osoba poszkodowana.